Serdecznie zapraszamy na drugiego września, na pierwszy dzień naszego wielkiego jubileuszu. Dzień poświęcony tajemnicy zwiastowania, ale także dzień poświęcony wspólnotom, do których należymy, w których byliśmy kiedyś albo jesteśmy, za które się modlimy. Ja na przykład zaczynałem swoją wielką karierę w takiej wspólnocie ministranckiej i uczyłem się, szukałem Jezusa w tym krzyżu. A ty w jakiej wspólnocie jesteś? Zapraszamy do wspólnego świętowania wtorek drugiego września. Zapraszamy.